Będziesz mówił dużo dzisiaj? No to się cieszę bardzo, że już wróciłeś do, do formy wróciłeś. A, no to się cieszę. Twoja y, rana. Ale już dobrze jest? Co, Areniu? Aha, a bolało? Nie bolało, bo nie czujesz tam. Dzień dobry, kochani, witamy was serdecznie w pierwszym wiosennym Prosto z Kenela. Przez ostatnie tygodnie nie mieliśmy czasu, żeby nagrywać na bieżąco, ale już jesteśmy. No i zaczynamy o tym, co się dzieje w naszej fundacji. A dzieje się dość, dość dużo. Chyba najważniejszą rzeczą w, ostatnich, w, w, w ostatnim czasie było e, słynne już połknięcie przez Areska piłki. Sama się połknęła? Sama się nie połknęła. No i oczywiście wyciągnięcie tej piłki operacyjnej, które zakończyło się, zakończyło się sukcesem po perypetiach z raną. Dziś możemy już powiedzieć oficjalnie, że ten temat jest zakończony, prawda? Jest tylko trochę szwu, szwy się, szwy ci się po, y, muszą się pozrastać. Rana musi się zrosnąć, a szwy poprawione, wszystko naprawione, więc już jest dobrze. A przechodzimy też, no dobrze, teraz tak powiedzieć, no muszę coś powiedzieć. Mm. No daj mi powiedzieć. W każdym bądź razie przechodzi... Już mogę? Bardzo dobrze, no. No i się szwy zrosły i wszystko jest jasne. No. Kolejne rzeczy, które się dzieją, no to oczywiście, yy, oczywiście powitanie królowej, ale Arek, Arek. Powitanie królowej. Kubek królowej Szyszynki nadal możecie zamawiać. To o tyle ważne, że z tych środków finansujemy również pomoc dla innych zwierzaków. Pierwsze, pierwszy pokarm, pierwsze pięćdziesiąt kilogramów karmy już trafiło do potrzebujących kotów. No i oczywiście właśnie z kubka Szyszynki będziemy realizować te, te, te plany. Kolejna rzecz to perpetka, dla której zbieramy na operację. W dniu dzisiejszym chyba już zostały tylko dwieście złotych brakujące do pokrycia, do pokrycia zabiegu. W związku z tym liczymy na Was, liczymy na to, że uda się zebrać i pomóc kolejnej, kolejnej, e, kolejnej potrzebującej istocie. Idziemy dalej. Idzie wiosna i na naszym wózku również zagości, zagości dużo innych, du, du, dużo nowości. Mianowicie chyba e, już można powiedzieć to oficjalnie, rozpoczęliśmy, rozpoczynamy nagrywanie drugiego sezonu, drugiego sezonu Psynastii dzięki pojawieniu się królowej pojawieniu się królowej Szyszynki. Jeśli chodzi o królową Szyszynkę, królowę Sówkę, naszą kochaną, no to Sówka ze względu też na swoją młodość i też na to, że wątrobianek tu obecny, siedzący na kanapie, pogonił Sówkę raz, no to tak ostrożnie zaczyna się integrować, choć największym problemem jest ten oto tu osobnik, który za każdym razem, kiedy schodzi z góry, no to <laughs> zaczyna piszczeć, popiskiwać i wyraźnie mu się to nie podoba, że, że nowa istota pojawiła się w domu, ale dajemy radę, dajemy radę, Sówka ma się bardzo, bardzo dobrze, a ten proces integracji trwa i będzie na pewno, na pewno coraz lepiej. Pozostaje głęboko wierzyć, że potrwa on krótko, no ale w świecie zwierząt niestety nie mamy na to wpływu. Idziemy dalej. Amelka, kolejny psiak, któremu finansujemy, finansujemy rehabilitację. Zrobiła ogromne postępy, o czym informowaliśmy w tym tygodniu na, na Facebooku. No i tutaj też apel, apel do Was, żebyście gdzieś tam złotówką, dwoma złotymi blikiem na przykład wsparli fundację, dlatego że właśnie z tych środków, właśnie z tych środków między innymi finansujemy również rehabilitację. Rehabilitację Amelki, wspaniałej, wspaniałej suczki cioci Marleny, która, przypomnę, adoptowała kolejnego już niepełnosprawnego psiaka. Idziemy dalej. Aresowy domek poleca się na wiosnę. E, dostępne miejsca na kwiecień jak najbardziej są. Zerknijcie na booking, link oczywiście w opisie, w opisie tego filmu, tak jak i linki do, do wszystkich naszych akcji w opisie Prosto z Kenela. Przygotujemy dla Was również niespodziankę, niespodziankę z okazji majowego weekendu, więc bądźcie czujne. Serdecznie zapraszamy Was do tego, żebyście odwiedzali nas, odwiedzali Aresową Wioskę, bo dzięki temu przypomnę, że wszystkie fundusze idą na konto fundacji. W związku z tym nie tylko wypoczniecie, ale również wesprzecie potrzebujące zwierzaki. I również tego oto tutaj, tego oto tutaj pana, który yy, ma szwy, prawda? Masz te szwy? No on ma szwy. On ma szwy i jest bardzo chory. On jest bardzo chory jesteś? Nie jesteś. Nie, już nie jesteś. Tak naprawdę to ani przez moment nie byłeś. Bo nawet jak ci tam, no jak z tej rany ci ciekło, to też wcale nie było tragedii takiej wielkiej. No była ona spsuta, ale, ale nic się takiego nie działo, bo miałeś bio, bioantyk brałeś. Brałeś, brałeś bioantyki. Wiadomo, wiadomo, wiadomo. Chcieliśmy jechać na basen, ale niestety w obecnej sytuacji basen Aresa niestety nie może się odbyć, bo co, masz szwy? Bo masz szwy, wiadomo. W ubiegłym tygodniu wydarzyła się również kolejna wspaniała rzecz. Ta sama firma, która budowała Aresową wioskę i domki, w których, które wynajmujemy i w których mieszkamy, Mawidomki, e, przygotowała dla schroniska w Gorzowie Wielkopolskim niezwykłą niespodziankę. Zrobili dziesięć bud dla psiaków pod schronisko, zgodnie z tymi wymogami. Wielka, wspaniała sprawa. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy. A Was zapraszamy do tego, żeby polubić Mawidomki. A jeśli ktoś szuka domku drewnianego, no to warto tam zajrzeć. Cieszymy się bardzo, że jesteście z nami.
I bardzo dziękujemy za to okazane wsparcie. W ostatnim czasie było ono dla nas bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. Poruszające dla mnie osobiście jest też to, że w sytuacjach krytycznych, czy w sytuacjach, w której, w których pojawiają się jakieś tematy, gdzieś tam nagle w komentarzach pojawiają się osoby, które, które są, które na co dzień może nie komentują, nie wrzucają lajków, ale są i są z nami. Za to wszystkim Wam, ale za to też szczególnie bardzo, bardzo, bardzo mocno dziękujemy. Niezmiennie przez kolejne miesiące, przez kolejne lata będziemy wieść radość. A w tym tygodniu niespodzianka, wybieramy się w podróż. No i myślę, że nie będzie dla nikogo zaskoczeniem, skoro na wtorek jedziemy do Rehavetu, bo agent Wątrobianka musi mieć skontrolowany swój kręgosłup, o czym przez ostatni czas gdzieś tam odeszło to na drugi plan, a teraz, yy, teraz czas do tego, czas do tego powrócić. Zaglądajcie na nasz kanał na YouTubie, zaglądajcie na nasz Instagram, tam dwa konta, yy, na wózku aResa oraz konto Tatę aResa. Postaramy się nadrobić troszeczkę zaległości na obu kontach. Cały czas jesteśmy z Wami na Facebooku i cieszymy się, że każdego dnia chcecie do nas zaglądać, a my chcemy dla Was tworzyć. Niech to będzie wspaniały, udany, uśmiechnięty, nie śpij, bo ci ukradną szwy. I uśmiechnięty tydzień. Buziole, bambole.